Dzień dobry, mam na imię Ewa i serdecznie witam w programie Zagadkowa Wyspa. Zaczynamy od takiej zagadki, z którą każdy z Was może sobie poradzić, każdy z Was może włączyć się do tej zabawy, ponieważ szukamy miasta, polskiego miasta, od razu zaznaczam polskiego miasta, ale w którego nazwie na pewno nie pojawi się litera A. Jeżeli macie jakieś pomysły, to ja już serdecznie zapraszam tutaj do studia. Już można sprawdzać swoje pomysły, już można powalczyć o pierwszą nagrodę, a do wygrania 100 zł. 100 zł za odpowiedź z koperty. Jeżeli podasz miasto, które właśnie dziś w kopercie się znalazło, wygrasz 100 zł, także śmiało. No, pogoda, umówmy się, nie zachęca do wychodzenia z domu, także możemy ten czas zaliczyć w inny sposób. Możemy spędzić ten czas przed telewizorem, jeżeli akurat nie jesteśmy w pracy, czy nie mamy innych obowiązków na głowie. Możemy sobie wyobraźnią popodróżować po Polsce, ponieważ szukamy miasta bez litery A. Ja jeszcze przypomnę zasadę, ale już czekam na pierwszy telefon. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli Twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do Ciebie oddzwoni i zostaniesz na żywo połączony z moim studiem, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcynagród.com. To co? Kto ma pierwszy pomysł? Myślę, że w momencie, kiedy przypominałam zasady, nawet jeżeli uważnie się im przysłuchiwałeś, może udało Ci się również pokojarzyć jakieś nazwy. Ja wiem, że to taka na pozór bardzo prosta zagadka, bo no, mówimy sobie polskie miasto, no przecież ja tych polskich miast znam trochę. No właśnie, ale jak zaczniemy sobie przypominać, to uświadamiamy sobie, że te nazwy, które przychodzą nam do głowy, to są głównie nazwy przynajmniej z jedną literą A. Warszawa, Kraków, Wrocław, Poznań, Katowice. Sami widzicie, że ta litera A naprawdę potrafi się w większości tych miast pojawiać, ale są też takie miasta, które tej litery A nie mają. Jest tych miast mniej, więc tym bardziej liczę na szybkie rozwiązanie zagadki, a miasto, które jest w kopercie, znacie. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry. Miasto to Bielsko-Biała.
To tak, żeby tradycji stało się zadość. Mamy tutaj, zauważyłam takiego jednego widza, który bardzo lubi podawać propozycje właśnie z literą A i to tuż na początku programu. No dobrze, to skoro <laughs> już zdążył pan się podzielić swoją propozycją, no na pewno Bielsko-Biała nie mogłaby się znaleźć w kopercie, ponieważ posiada literę A. Teraz w takim razie wróćmy do tematu zagadki, skoro pan już swoją szansę wykorzystał. Tym razem może uda się panu skojarzyć jednak takie miasto, które tej litery A w swojej nazwie nie ma.
Co przychodzi wam do głowy? Może miasto, w którym mieszkacie? Akurat tej litery A nie ma. Może miasto, z którego pochodzicie, które odwiedzacie, bo macie tam, nie wiem, rodzinę albo znajomych. Pomyślcie, zastanówcie się, bo ja wiem, że trudno jest wpaść właśnie na te miasta, które tej litery A nie mają, ponieważ zazwyczaj przychodzą nam do głowy właśnie te miasta z literą A, ale wierzcie mi, że tych miast kilka jest, takich, w których litery A nie znajdziemy, więc myślę, że naprawdę jesteście w stanie szybko rozwiązać tę zagadkę. Ja trzymam kciuki już za kogoś, kto być może skojarzył jakąś nazwę i wybiera numer do studia, tylko jeszcze raz przypominam, mam nadzieję, że ten telefon też będzie dla nas taką przestrogą, ten pierwszy telefon, że jednak naprawdę łatwo o pomyłkę ta litera A faktycznie potrafi się pojawiać w tych nazwach częściej niż nam się wydaje, bo jesteśmy tak przyzwyczajeni do tej litery A, że ją pomijamy. Także upewnijcie się, sprawdźcie jeszcze raz, przeliterujcie sobie tę nazwę, zanim wybierzecie numer do studia, tak żebyście mieli pewność, że wybierając numer macie przygotowaną odpowiedź, która faktycznie do zagadki pasuje. Miasto bez litery A. Stówa czeka. Kto ma jeszcze jeden pomysł? Taki, który bardziej pasuje do zagadki, bo wiemy, że Bielsko-Biała no, w kopercie znaleźć by się nie mogła. Na pewno chodzi o miasto bez litery A. Kto wie, to 704 304 304. Można z tego numeru korzystać, dzwoniąc zarówno z komórki, jak i z telefonu stacjonarnego. Także tutaj kwestia tego, który telefon jest pod ręką, po który jesteś w stanie szybciej sięgnąć. Może teraz? Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Dzień dobry, Połczyn Zdrój.
Połczyn Zdrój. Tak, jak powiedziałam, że na pewno znacie wszyscy to miasto, to gdyby to taka propozycja była w kopercie, to raczej bym tutaj no, nie użyła takiego określenia, że wszyscy znacie. Dobrze, ja zapiszę. Ja nawet nie wiem, gdzie ten Połczyn leży. Połczyn Zdrój. Trochę za mała ta miejscowość, bo tak jak mówię, że chodzi o miasto, które wszyscy znacie, to na pewno nie chodzi o coś malutkiego, bo wiadomo, że łatwiej jest nam skojarzyć nazwy tych nieco większych miast. Także skupmy się faktycznie na takich nazwach, które znamy nie tylko my, ale mogą znać też inni, bo to tak jest, że być może panu akurat ta nazwa jest bliska, bo może pan tam mieszka, może pan tam na przykład jeździ w trakcie wakacji poodpoczywać, czy ma pan tam rodzinę.
To wtedy faktycznie ta nazwa mogłaby nam szybciej przyjść do głowy, ale pamiętajcie też, że musi być to miasto, które faktycznie większość z nas kojarzy, bo reżyser nie wkładałby do koperty takiego miasta, które no, byłoby trudno odgadnąć, chociaż z drugiej strony zobaczcie, no tak to jest. Program na żywo, nie możemy przewidzieć tego, jakie propozycje się pojawią i gdyby na przykład ten Połczyn znalazł się w kopercie, to z pierwszym telefonem zagadkę byśmy rozwiązali. No ale to nie jest to miasto w kopercie, na pewno coś, co znacie o wiele, wiele lepiej. 100 zł do wygrania. 704 304 304. Jeżeli jest ktoś, kto ma nowy pomysł, to zapraszam, bo na pewno jeszcze jakieś miasto jest. I dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Sopot.
Sopot. O, dobry pomysł, jeszcze nie z koperty, ale bardzo dobry pomysł, dlatego że Sopot na pewno jest nam wszystkim znany. No może nie jest to bardzo duże miasto, ale z racji takiej destynacji wakacyjnej, no to wszyscy kojarzymy bardzo dobrze. Także brawo, Sopot. To co? Jest szansa, że z trzecim telefonem rozwiążemy tę zagadkę, także ja już czekam na telefon. A może, żeby przyjemniej walczyło nam się o pieniądze, taka ponura pogoda za oknem, to może nagrodę bonusową jakąś nam reżyser zaproponuje. Nie zaszkodzi spróbować go o to poprosić. Sprawdźmy, co mógłby nam tutaj zaoferować. Nie no, daj więcej pieniędzy. O, ja czuję, że szybko jesteście w stanie rozwiązać tę zagadkę, a jeżeli możemy dzięki temu powalczyć o większe pieniądze, czemu nie? Nawet 1500 złotych. Co to oznacza? Gwarantowana stówa za rozwiązanie zagadki i 1400 zł to bonus, który można wygrać, odpowiadając na szybkich 5 pytań w ciągu 30 sekund. Łącznie nawet 1500 złotych. To co? Kto z Was ma pomysł, kto z Was wie, o co chodzi? Na pewno nie Połczyn Zdrój, bo chodzi o coś bardziej Wam znanego. Sopot to dobry pomysł, bo mimo, że nie jest jakieś wielkie miasto, to na pewno z racji tego, że znajduje się w takim wakacyjnym kierunku, to jest nam dobrze znane. Co jeszcze z tych miast, które na pewno tej litery A w swojej nazwie nie mają? Jest tych miast znacznie mniej, więc z jednej strony, jeżeli masz pomysł, duża szansa, że to będzie odpowiedź z koperty. Z drugiej strony rozumiem, że trudniej jest na takie miasto wpaść, skoro większość, które przychodzą nam do głowy, to są właśnie miasta z tą przynajmniej jedną literą A. No dobrze, to może z trzecim telefonem się wszystko wyjaśni. Pomyślmy, zastanówmy się, bo nawet 1500 złotych można wygrać. Może ty mieszkasz w takim mieście, W którego nazwie faktycznie nie ma tej litery A. No to łap szybko za telefon, sprawdź, bo może właśnie za podanie miejsca zamieszkania możesz wygrać pieniądze. Także byłyby to łatwe pieniądze do zgarnięcia. Nawet 1500 złotych, o tyle można powalczyć, jeżeli ktoś oczywiście w domu jest. No oczywiście, że aura za oknem jakoś nie sprzyja spacerom i jakimś wyjściom, natomiast rozumiem, że to jest taka pora, kiedy większość z nas jest w pracy. Także wykorzystajcie to. Nieliczne osoby przed telewizorem o tej porze i te osoby mają szansę powalczyć o nagrody. To dopiero pierwsza propozycja dzisiaj, ale chcielibyśmy w trakcie trwania programu rozwiązać tych zagadek jak najwięcej. Nawet 1500 złotych dla kogoś z Was. Miasto bez litery A. Kto ma jeszcze jakiś pomysł? Już wiemy, że nie Sopot, no i na pewno nie Połczyn. Coś, co na pewno znacie bardziej. Każdy z Was wie, gdzie leży to miasto. Na pewno tę nazwę znacie, słyszeliście, także skupmy się na tych faktycznie miastach, które znamy, bo czasami tak jest, że myślimy sobie o tych miastach bez litery A, ponieważ nie ma ich wiele, to zaczynamy szukać wśród takich malutkich miast, miasteczek, o których faktycznie większość osób mogłaby nie słyszeć, bo to zazwyczaj tak jest, że wtedy, no, jeżeli pochodzimy z tego miejsca, to ta nazwa mogłaby nam się rzucić w ucho, ale innym mieszkającym w innych rejonach Polski już może troszeczkę mniej. Zdarzało się przy tej zagadce, że nawet słyszałam nazwy nie miast, a wsi na przykład. Także tu nie o to chodzi. Słuchajcie, na pewno w kopercie jest nazwa miasta, miasta, które znacie, o którym słyszeliście. Także na takich propozycjach się skupiamy. Dwie propozycje już na tablicy. Czy z trzecim telefonem rozwiążemy zagadkę? Sprawdźmy. Ja dyktuję numer. Kto wie, kto w międzyczasie skojarzył jakąś nazwę, niech wybierze numer razem ze mną. 704 304 304. Czekamy. Sprawdźmy, czy to będzie ten strzał w dziesiątkę. Kto został w domu? Kto nie musiał iść do pracy albo akurat dzisiaj inaczej zaplanował sobie dzień? Może sięgnąć po wygrane. I to nie jedno, bo to dopiero początek tego, co nas dzisiaj czeka. To jest taka zagadka na rozgrzewkę, ponieważ faktycznie dzisiaj tak ponuro za oknem, więc reżyser, żeby nas dobudzić, postanowił nam zaserwować taką zagadkę na rozgrzewkę, gdzie włączymy się do zabawy, pomyślimy trochę, a potem łatwiej będzie nam się dzięki temu wprawiać w te kolejne zagadki. Tak sobie myślę, może faktycznie Więcej tych pieniędzy, nawet 2000 zł. Dobrze, skoro taka deszczowa pogoda, to nawet jeżeli zostaliśmy w domu, pewnie trudno jest nam się jakoś dobudzić, więc myślę, że 2000 zł to kwota, która powinna sprawić, że chociaż bardziej otworzymy to oko i spróbujemy powalczyć o pieniądze. Nawet 2000 zł. Miasto, ale uwaga, takie, w którego nazwie nie pojawi się litera A. 704 304 304. Kto ma pomysł, to serdecznie zapraszam. Czekamy. Ja w każdej chwili jestem gotowa usłyszeć telefon od kogoś z Was. Nie macie problemu z trafieniem tutaj do studia, bo przecież już kilka telefonów usłyszałam. Ja rozumiem, że niewiele osób przed telewizorem, więc też te telefony nie będą się urywały, ale jeżeli ktoś tam jest i w międzyczasie wpadł na kolejną propozycję, zapraszam. Wykorzystaj to, że nie masz dużej konkurencji, że jednak to jest taka pora, kiedy większość ludzi w pracy. Ty jesteś dzisiaj w domu, może dzisiaj wyjątkowo, może pracujesz na takie zmiany, że akurat o tej godzinie możesz sobie posiedzieć jeszcze wygodnie przed telewizorem, nie martwiąc się o tym, co później. Śmiało. Możesz wygrać nawet 2000 zł, jeżeli już włączyłeś telewizor. Wykorzystaj taką szansę. Może nie codziennie masz okazję o tej godzinie być przed telewizorem, w związku z tym nieczęsto przytrafia ci się taka okazja, żeby powalczyć o duże pieniądze. W tym momencie taka możliwość już jest i to już przy pierwszej zagadce w naszym programie. No myślę, że niektórych nie dziwi ten fakt, bo jeżeli tak deszczowo i ponuro za oknem, to reżyser faktycznie czasem chwyta różne środki, takie, które są w stanie nas chociaż troszeczkę obudzić. O, i jest telefon. Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Gorzów Wielkopolski.
Poproszę. Gorzów Wielkopolski. Dobry pomysł, nie z koperty, ale faktycznie to miasto, które na pewno kojarzymy. Jeszcze nie Gorzów, ale dobry pomysł, bo duże, duże miasto. No dobrze, co jeszcze? Co jeszcze przychodzi nam do głowy? Nie Gorzów, nie Sopot, no i na pewno nie Połczyn, mimo że to pierwsza propozycja, jaka się pojawiła. Zobaczcie, gdybyście też mieli typować, które z tych trzech miast włożyć do koperty, to pewnie Połczyn nie byłby tym, które zdecydowalibyście się włożyć do koperty, gdybyście chcieli, żeby zagadka została szybko rozwiązana. A tutaj właśnie taka propozycja pojawiła się jako pierwsza, bo to tak jest. Ile osób przed telewizorem, tyle różnych pomysłów, tyle różnych skojarzeń, bo przecież każdy z nas mieszka w innej części Polski, w związku z tym inne miasta jesteśmy w stanie skojarzyć, inne nazwy przychodzą nam do głowy.
Nawet 2000 zł do wygrania. 704 304 304 to jest ten numer. No uwaga. Kto chce podać swoje miasto? Bo może faktycznie mieszkasz w mieście, w którym nie ma tej litery A w nazwie. Trzy propozycje na tablicy. Naprawdę w każdej chwili jesteście w stanie rozwiązać tę zagadkę. Tym bardziej, że w kopercie miasto, które znacie. Także tutaj nie chodzi o to, żeby doszukiwać się jakichś takich miasteczek, małych miejscowości, o których większość osób mogłaby nie słyszeć. My naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kto w którym momencie zagadki poda nazwę z koperty. Mamy nadzieję, że to się szybko wydarzy, bo no, na tym polega zagadka rozgrzewkowa, że szybko ją rozwiązujecie. I dzień dobry, jaka odpowiedź?
Dziękuję, ja nic już nie będę grała.
Ale <laughs> jak już wybrała Pani numer, to trzeba było się podzielić odpowiedzią z nami. No, czasem są takie mniej lub bardziej zdecydowane osoby, które wybiorą numer do studia, a potem się rozmyślają. No, to Pani wybrała do nas numer, także następnym razem proszę się zastanowić wcześniej, czy faktycznie chce Pani brać udział w zabawie, czy nie. Wtedy nie będzie Pani blokowała szansy komuś, kto być może w tym momencie wybierał numer do studia, chciał udzielić odpowiedzi, no i takiej szansy przez ten momencik nie miał. No, teraz ta możliwość jest, nawet 2000 zł do wygrania, także kto walczy, zapraszam. I jak już wybieracie numer, miejcie przygotowaną odpowiedź, bo szukamy miasta bez litery A, także sprawdźcie, upewnijcie się. Wiemy już, że to nie będzie Sopot, Gorzów i Połczyn, bo Połczyn troszeczkę za małe miasto w porównaniu do tego, jakiego szukamy. Kto skojarzył coś jeszcze w takim razie? Może teraz dzień dobry, jaka odpowiedź?
Dzień dobry. Łowicz.
Łowicz, o proszę. Faktycznie mogłaby być to propozycja z koperty, jeszcze nie, ale na tablicy się pojawia w takim razie. No dobrze. Czekam na tę piątą miejscowość, to może poproszę reżysera o 3000 złotych. O, udało się, <laughs> udało się. Nawet 3000 złotych specjalnie dla Was przy tej deszczowej środzie. Środek tygodnia, no ponury, bo ponury, mało tego, to chyba dopiero początek właśnie takiej deszczowej pogody, także musimy się uzbroić chyba w cierpliwość i faktycznie, jeżeli nie musimy być w pracy o tej godzinie, znaleźć sobie jakieś ciekawe zajęcie, na przykład rozwiązując zagadki i wygrywając pieniądze. W tym programie taką szansę macie, nawet 3000 zł do wygrania, także śmiało zapraszam kogoś, kto ma jakiś pomysł. Miasto bez litery A. Co to może być?
Wykluczyliście już kilka propozycji. Wygrać można nawet 3000 zł, a ja jestem przekonana, że za chwilę ktoś z Was tę nazwę wypowie. Także śmiało. Nawet 3000 zł do wygrania. 704 304 304. Kto wie, kto skojarzył? Jeszcze czekamy. Ja w każdej chwili mogę usłyszeć odpowiedź, także w każdej chwili możemy zakończyć tę zagadkę, więc spróbujmy się jeszcze raz skupić, skoncentrować. Ja wiem, że to nie jest łatwo w takiej godzinie, kiedy no, być może nawet jeżeli się nie spieszymy do pracy, to jakieś różne sprawy chodzą nam po głowie, ale może ktoś. Dzień dobry, jaka odpowiedź?
O czym pani mówi?
No, potrzebuję tutaj usłyszeć nazwę. Miasto bez litery A.
No już, Szczecin.
To jest dobry pomysł, chociaż nie jest to odpowiedź z koperty. <laughs> Ale Szczecin dopiero teraz, po takich propozycjach jak na przykład Połczyn. No, cieszę się, że propozycję usłyszałam, chociaż dziwi mnie fakt, że ktoś najpierw wybiera numer do studia, a potem zastanawia się, o czym ja tutaj mówię. No, zakładam, że skoro wybieracie numer do studia, to wiecie, po co tutaj dzwonicie. Jeżeli chcecie wygrać pieniądze, zapraszam serdecznie. Niektórzy chyba zaskoczeni tym, że wybrali numer do studia i nagle w tym studiu się znajdują. Tu się nie ma co dziwić, nie ma problemu z trafieniem tutaj do mnie, także wybierając ten numer, bądźcie przygotowani na to, że ja z drugiej strony słuchawki telefonu poproszę o odpowiedź. Nawet 3000 zł. Dla kogo? 704 304 304. Kto wie, kto skojarzył jeszcze jedno miasto? Miasto bez litery A. Myślimy, oby nie za długo, bo chcielibyśmy jak najszybciej przejść do kolejnych zagadek, chociaż wiem, że skoro tych miast bez litery A jest znacznie mniej, no to trzeba się zastanowić, zanim odpowiedzi udzielimy. Pamiętajcie, że w każdej chwili można wybrać numer do studia. Ja do tej pory usłyszałam już kilka propozycji, a to znaczy, że jest chociaż kilka osób przed telewizorem i potraficie skojarzyć takie nazwy. Z każdą kolejną propozycją jesteśmy coraz bliżej rozwiązania. A skoro tych miast bez litery A jest znacznie mniej niż tych z literą A, to tym większa szansa, że zagadka szybko będzie za nami. Nawet 3000 zł. Dla kogo? Kto ma jeszcze jeden pomysł?
Ale śmiało, pospieszmy się, bo musimy tę zagadkę kończyć. Czekają nas dzisiaj premierowe zagadki, żebyśmy mogli przejść dalej, to tutaj musimy się troszeczkę pospieszyć. Kto ma jeszcze jedno miasto na myśli? Miasto bez litery A, bo może to być to. Może to być strzał w dziesiątkę i to może właśnie ty zgarniesz za momencik nawet 3000 złotych. 704 304 304. Kto skojarzył? I dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Chojnice.
Chojnice. Też zastanawiam się, czy niezbyt mała propozycja w porównaniu do tego, co jest w kopercie. Zapiszę. Chojnice. No dobrze, co jeszcze przyszło Wam do głowy? Bo na pewno znacie też te miasta, które kojarzymy bardziej, lepiej. Tylko trzeba się skupić. Zaczynamy już troszeczkę krążyć wokół być może takich miejscowości mniej znanych, o których może nie każdy słyszał albo nie każdy jest w stanie skojarzyć, a na pewno są jeszcze takie miasta, które znamy lepiej. Także kto ma pomysł? 704 304 304. Nawet 3000 zł do wygrania. Kto skojarzył?